Na terenie szpitala jak gdyby osób, które pracują tutaj w różnych formach zatrudnienia, jest około 380 osób na dzień dzisiejszy. Tak naprawdę nie wiemy, czy zachowamy tą pracę, bo nie wiem, czy szpital będzie istniał. Czy w wyniku tych przekształceń w spółkę po 3 miesiącach jej funkcjonowania, jeżeli długi będą narastały, nie trzeba będzie jej po prostu ogłosić upadłości i zlikwidować.
My tu jako pracownicy wszyscy szpitala po prostu boimy się, że zostaniemy któregoś dnia bez pracy, ponieważ prawo nakazuje, że jeżeli spółka nie przynosi jakichkolwiek zysków w okresie około 3 miesięcy, to musi ogłosić upadłość. My się po prostu tego boimy, że my w ciągu 3 miesięcy na pewno nie damy rady, żeby szpital wyprowadzić, mimo że nam się obiecuje, że będziemy startować z zerem, w ciągu 3 miesięcy na pewno nie przyniesiemy zysku. To jest po prostu fizyczną niemożliwością.
Ja w imieniu załogi powiem, że nie jesteśmy przeciwni przekształceniu szpitala w spółkę. Wiemy, że zmiany muszą nastąpić, ale niech odbędzie się to w sposób czytelny, aby każdy wiedział, na czym w chwili obecnej stoi szpital, w jakim stopniu miasto oddłuży, ile będzie żądanie wkładu inwestora i wtedy na pewno jesteśmy gotowi pomóc i dogadać się na wielu płaszczyznach z organem założycielskim. A w tej chwili jest jeden wielki chaos i nic więcej.